Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Słuchajcie, mamy tu w ogrodzie taką gruszę i ostatnio przychodzi do mnie młodsza córka i pyta, można już je zerwać? Tak, czyli miała na myśli, czy są już dojrzałe. I teraz tak sobie pomyślałem, że zrobimy o tym lekcję. Jak zapytać, można już je zerwać? No Anglicy to powiedzą zupełnie inaczej. Tutaj musimy zapytać, are these pears, czy te gruszki, albo krócej one, czyli they, tak? Are they ready to pick? Are they ready to pick? Ok, pick, a nie peek. Uwaga na wymowę. Krótkie i, czyli tak naprawdę y. Pick. Are they ready to pick? Czyli dosłownie, czy one są gotowe do zerwania. Można też użyć innej wersji. Czy są wystarczająco dojrzałe do zerwania? Też tak mówią i to też jest bardzo naturalne. Czyli możemy się zapytać, are they ripe enough to pick? Are they ripe enough to pick? Uważamy na enough, bo inaczej stosujemy z rzeczownikami, a inaczej z przymiotnikami. Robiliśmy o tym lekcję, podlinkuję Wam pod koniec i w opisie. Natomiast ja bym mógł odpowiedzieć, no jeszcze są niedojrzałe. Jeszcze, czyli yet na końcu zdania, tak jak w present perfect. Czyli yet nie używamy tylko w present perfect. Ja użyję tego zwrotu tutaj w czasie, teraz w czasie teraźniejszym. Czyli they aren't ripe yet. Jeszcze są niedojrzałe. Gdyby córka chciała się zapytać, czy są już dojrzałe, no to już też, jako już też używamy yet w pytaniu, czyli zapyta, are they ripe yet? A jak na przykład powiem, no jeszcze są niedojrzałe. Oh, sorry, they are still unripe. Czyli przeciwieństwem do ripe jest unripe. Still unripe, wciąż niedojrzałe. Dzięki, trzymajcie się.